Mam na imię Magda, <laughs> jestem alkoholiczką. No teraz obecnie jestem z Norwegii, albo mieszkam w Norwegii, z Polski jestem ze Słupska. E, bardzo piękne miasto, zapraszam. <laughs> E, jestem alkoholiczką, mam też, zawsze to mówię, mam też inne uzależnienia, jestem oprócz tego jeszcze mamą, żoną, fryzjerką i, i, i tak dalej, ale głównie jesteśmy dzisiaj na meetingu A A, więc tu jestem typowo w grupie alkoholowej, więc jestem alkoholiczką, tak też mówię. Dzisiaj jeszcze właśnie takie, zacznę od tego, że miałam takie pytanie, czy wstydzisz się już tego, że jesteś alkoholiczką, nie? I powiem wam, że od paru już lat, bo się wstydziłam. Oczywiście, że się wstydziłam, nie? Na początku tak, na początku w ogóle tego nie przyjmowałam do siebie, ja nie jestem, wszyscy są. Ja piję normalnie, później jak już wiedziałam, że mam problem, no to spotkania na grupy i tak dalej, to żeby mnie ludzie nie widzieli. Później nawet, gdzie byłam już we wspólnocie A A i po terapii, jeszcze mogłam oznajmiać to całemu światu, że jestem alkoholiczką, bo chciałam czerwone dywany i w ogóle. E, Robiąc po raz drugi program, dowiedziałam się, że tak naprawdę w głębi swojego jestestwa nie zaakceptowałam tego, bo bardzo chciałam być taka normalna, nie? Jak wszyscy. Mi było bardzo ciężko tak się przyznać przed samą sobą, że ja nią jestem. Przez wiele czasu próbowałam udowodnić sobie i całemu światu, że już nią nie jestem. Dzisiaj też to fajnie mówię, że miałam trzy lata abstynencji i teraz już będzie sześć lat trzeźwości. Razem już będzie dziewięć, nie? Ale pierwsze trzy lata tak, to było tylko nie picie, wyjście z terapii i tylko odłożenie, zakręcenie butelki z alkoholem, a moja głowa zdrowa nie była. I, i dlatego właśnie mm, po iluś latach, po, po tych trzech latach abstynencji, ja myślałam, że już nie mam problemu. Więc nie zgadzałam się do końca, że jestem jeszcze alkoholiczką, bo ja już jestem tą zdrową alkoholiczką. Nie? Ciężko mi było przyjąć do wiadomości, że ja nią będę do końca życia. I ja się z tym targowałam. Przyznam się, że się targowałam. Na szczęście nie wpadł mi nigdy do głowy pomysł, żeby spróbować. To znaczy pomysły chodziły, ale nigdy nie doszło do, do sięgnięcia po ten kieliszek. Ale było dużo takich zaprzeczeń. Pamiętam, że moja sponsorka też mi odpowiedziała, idź i spróbuj, nie? Może rzeczywiście nie jesteś to wesoła. Yy, nie, dzisiaj wiem, że jestem. W stu procentach yy, pomimo tego, że nie spożywam alkoholu, moja głowa dosyć często mi przypomina o tym, że ja nią jestem. O tym, że robią się Kołowrotki w mojej głowie, o tym, że stan czasami duchowy jest do dupy, o tym, że potrzebuję drugiego alkoholika, żeby pewne rzeczy mi pokazał, wytknął, o tym, że potrzebuję właśnie sponsorki, która obiektywnie na to wszystko spojrzy. Przede wszystkim, że potrzebowałam programu. Ja program robiłam we wspólnocie A A dwa razy. Pierwszy raz nie powiem, że był, że nic mi nie dał, bo też mi powiedziała właśnie ta druga sponsorka, mówi, jak ci nic nie dał, przecież nie pije. No i później tak sobie, no rzeczywiście, nie? Ale ja nie byłam na nim uczciwa. Hmm, Może na tamten czas wydawało mi się, że byłam, ale dzisiaj jak na to spojrzę, nie, nie byłam. Ja go chciałam zrobić tylko dlatego, żeby uzdrowić mojego męża, nie? Żeby program wprowadzić w życie, wnieść go do domu i przekazywać innym. Z naciskiem mężowi, nie? Żeby uzdrawiać. Co mi pomogło, pomogło mi zadośćuczynienie w tym pierwszym programie, bo na to byłam gotowa. Zrobiłam bardzo dużo zadośćuczynień i one były tak naprawdę z całego programu najbardziej uczciwe. <laughs> Tak się borykałam, pomimo że nie piłam, i drugi raz chwyciłam po program, gdzie byłam w totalnej dupie. W rozsypce zawaliło mi się życie, zawaliło mi się małżeństwo, zawaliło się wszystko. I to też mówię, bo takim punktem kulminacyjnym było, jak trzeźwa leżałam po prostu pod łóżkiem i modliłam się, Boże, pomóż mi się zabić. Ja nie mam siły żyć. I to zrozumiałam, że ja nie mam, ja nie miałam siły się napić, ale ja nie miałam siły żyć. No był syn. I, i to gdzieś mnie tak trzymało, taki, może nie mogę jemu tego zrobić, ale pamiętam tą modlitwę i to była taka pierwsza moja bezsilność, ja Ci, Boże, oddaję wszystko, nie mam siły. Wtedy weszłam też na meeting, był początek lockdownu, tego, tego, tej, tej pandemii śmiesznej i co mnie, tam usłyszałam zdanie klucz. Była jedna spikerka, mojej sponsorki, i ona powiedziała tylko, ja usłyszałam z tego meetingu jedno, jedyne zdanie, alkohol nie jest twoim problemem. Było wszystko i to mi wystarczyło. To mi wystarczyło do gotowości, do działania. Zaraz był telefon, zaraz było działania. Działanie, z tego co wtedy pamiętam, nigdy nie, nigdy nie byłam tak gotowa. Nigdy nie byłam tak w dupie, żeby powiedzieć wszystko będę robić. Do dzisiaj to powtarzam, że się śmiejemy, bo nie lubię salcesona, ale jakby mi kazała wpierdalać salceson, żarłabym salceson, nie? Gotowość na wszystko. Po prostu łykałam wszystko, co mi mówiła, nie? Nie, nieważne po co, na co, ścielenie łóżka robię. I tutaj taką powiem rzeczą Jak się wydaje, jeżeli jesteś gotowa, zrobisz wszystko. Pomimo, że dzieliło nas bardzo dużo kilometrów i dzisiaj wiem, że one nie, nie robią w ogóle żadnej przeszkody, nie? Nawet wiem, że za granicą też nie ma przeszkody, żeby się spotkać, żeby zrobić piątkę. To jest osiemset kilometrów w zakazie, gdzie nie wolno się spotykać. Przyjeżdża do mnie w ogóle obca osoba, której nigdy w życiu na oczy nie widziałam. I, i to mi pokazało, że to no moja siła większa działa, nie? To ja sobie nie mogłam tego wymyśleć. Mając tysiące osób obok, no po prostu dostajesz takie gotowe coś na tacy i wszystko biorę, nie? No i zaczęliśmy ten program i dosyć szybko, yy, szybko nam to poszło, ale sprawnie i yy, ja bezsilność, krok pierwszy, uznałam już dawno temu. Jak wyszłam już z terapii, byłam bezsilna wobec alkoholu, przy tym pierwszym programie też. Jak mm, zaczęliśmy robić ten program, to ja dopiero zrozumiałam, że ten program tyczy całego mojego życia, nie tylko alkoholu. Yy, dopiero zwróciłam uwagę na drugą część pierwszego kroku. Uznałam bezsilność wobec alkoholu, ale nie uznałam yy, tego, że moje życie jest niekierowane. Nie. Bezsilność tak, ale nie, że ja już nie będę kierowała swoim życiem. Nie? Ja zawsze nim chciałam kierować. Zawsze wiedziałam lepiej, zawsze wydawało mi się lepiej, a więc dopiero otworzyły mi się oczy na drugą część pierwszego kroku, co to znaczy bezsilność. To jeszcze takie fajne, że nie kierować. Bardzo nie mogłam tego zrozumieć, nie? Że, że ja wszystkim chciałam kierować. Swoim życiem, mojego męża życiem, mojego syna życiem, moją pracą, wszystkim. Po prostu wszystkim, co się dało. Tym byłam też wykończona. No i pamiętam, jak tak, no taki jest taki przykład o kierowaniu samochodem, jestem kierowcą i każdy puść kierownicę, nie? I sponsor wytłumaczył, że nie puść kierownicę, bo ja chodziłam na prawo jazdy i ja muszę trzymać tą kierownicę, tak. Tu masz rację, ty ją musisz trzymać, bo jak ją puścisz, to pierdzielniesz w drzewo. Ale jeżeli się idzie na prawo jazdy, to są yy, znaki i są przepisy ruchu drogowego. Czyli to samo, co w moim życiu. Ja trzymam tą kierownicę, ale moimi znakami i przepisem jest program dwunastu kroków i siła większa. Znak, powiedzmy, siła większa, a przepisy programu. A więc jeżeli ja będę to, tego stosować, ja nie skręcę, nie? Dopiero dziś to zrozumiałam. Później drugie, uwierzyłam, że siła większa może przywrócić mi zdrowy rozsądek. Zawsze wierzyłam w siłę większą.
Tak mi się wydawało, bo miałam wielkie y, takie wyolbrzymienie Boga, siły, siły większej. Dla mnie siła większa to był Bóg. To był Kościół, to były sakramenty, to były pielgrzymki, to były budynki. I, i nie miałam problemu, że mam to po prostu gdzieś uwierzyć. Że wydawało mi się, że całe życie wierzyłam, nie? Co się okazało, no też nie do końca, bo ja mówiłam, że wierzę. Ale ja tego no nie było to w środku, że, że no, no wiara, nie? W tym też mi pomógł program, to, to znaczy uwierzyć, zaufać komuś. Tak samo jak krok trzeci, podjęłam decyzję. Krok trzeci wydawał mi się, że ja już nic nie będę robić, wszystko za mnie załatwi Bóg. No i tutaj też mi sponsor to niestety rozwiał, no że to tak nie jest. Ja mam podjąć tylko decyzję i powierzyć moją, moje życie opiece Boga. I to było jakkolwiek go pojmuję, czyli nie te moje wszystkie wyobrażenia, które miałam o Bogu, nie te, nie te kościoły, tylko nauczyłam się dopiero tworzyć relacje z Bogiem. Co to jest? Mnie jako dziecko, no, wychowywana w rodzinie katolickiej, wydawało mi się, że czym więcej będę chodzić do kościoła, albo odmawiać pompejanek, albo różańców i tak dalej, to to będzie to. Powiem wam, że ja to robiłam wszystko. No, ale ja sobie tym chciałam wszystko załatwić. Jak było źle, Boże, ja mówię pompejankę, ale w zamian potrzebuję to, to i to. Ja to robiłam. Dzisiaj nie wiem, jak to zadziałało, że pewne rzeczy tak dostawałam, ale to była u mnie ciągle ta karta przetargowa, nie? Że no naprawdę jeździłam na różnego rodzaju pielgrzymki, ja chciałam uzdrowić męża. No, no, tu też byłam gotowa zrobić wszystko, ale zawsze oczekiwałam czegoś yy, w zamian, nie? I ten krok trzeci też mi pokazał właśnie, że ja to oddaję, że ktoś już jest moim pracodawcą, że to już nie ode mnie zależy. No i z tym miałam największy problem. Ten, ten fragment nawet w książce, jak jest ten scenarzysta i to, że ja wszystko zawsze miałam, scenografię, światła, według moich ustaleń, a rzeczywiście jak nie poszło po mojej myśli, tak byłam zła, wszystkie te objawy, a więc jak ja przeczytałam ten fragment, on do mnie nie trafiał i pamiętam, że dostałam takie zalecenie, bo yy, dużo rzeczy do mnie nie trafiało, bo dużo razy miałam swoje ale, ale ja to i tamto, tamto, ale ja to i tamto. I pamiętam, <laughs> Sponsorka nie miała już na mnie siły i wysłała mnie do innego sponsora, żeby to przemówić. A ten drugi sponsor, on mi tylko powiedział, że mam krok pierwszy, czytać w pierwszej osobie i to na dzień dobry trzydzieści razy. Pamiętam tą swoją wściekłość i ja przyznaję, że dopiero jak go przeczytałam w osobie pierwszej, to zobaczyłam, że to jest o mnie. Bo jak ja tą książkę czytałam i robiłam, to to jest o was. Wy tak macie, nie? To, to wy. I ja jednak sobie tam, ja mam trochę inaczej. Cały czas to wyolbrzymienie też miałam, że jestem tą lepszą alkoholiczką. Albo gorszą. I to sobie uświadomiłam, że zawsze musiałam mieć to naj. Nieważne, czy najlepszą, czy najgorszą, ale ten przedrostek naj, on musiał być ciągle, nie? I to mi też yy, no, dawało tą euforię, nie? To kartę przetargową i kto ma gorzej, albo kto ma lepiej. Yy, później doszło do czwóreczki, do kroku czwartego. Yy, on różnie mi, że tak powiem, szedł. No najciężej było, znaczy nie miałam problemu z urazami. Wzięłam się do pisania, tak jak mi sponsor kazał zrobić całą tabelkę. Okej, wszystko robię. Spotkaliśmy się, omówiliśmy. To, co najbardziej mi utkwiło w głowie, no bo zrobiłam rzetelnie, uczciwie, wszystko to, co się dało. I do dzisiaj to, co mnie rozwala, tam było sześćdziesiąt ileś uraz do mojego męża. Jak przeczytałam to mojej sponsorce, to to, co mnie rozwaliło, to były rzeczywiste. A więc no napisałam się, nie? I tym mnie też rozwaliła, bo ja też myślałam, że no, no, no ale przecież ja to mam, ale, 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 nie? Ja później jak usiadłam, tak, prawdziwe jest to, że rzeczywiście były trzy, były pomsty, ale no nie było ich tyle. Samo miałam do innych ludzi. Zawsze mi się wydawało, że oni są gorsi, nie? Zobaczyłam swoją stronę ulicy, kamień spadł mi z serca. Nie było to miłe uczucie, ale uwalniające, nie? Przyznałam to sponsorce. Pamiętam, że przed jej przyjazdem, no my się nie znaliśmy, tak troszkę było dla mnie dziwne, że jak to można powiedzieć o tej osobie, nie? Takie domysły, zastanawianie się. Natomiast jak przyjechała i usiedliśmy, to puściło wszystko, nie? Nie było już tych, po raz pierwszy w życiu nie miałam oceny. Jak ja mam to tej babie powiedzieć, nie? Puściło wszystko, uwolniłam się. <clears throat> Później szybko, bo w ten sam dzień, że szóstka, zrobić ten, ten yy, staliśmy się całkowicie gotowi, aby Bóg usunął wszystkie nasze wady charakteru. Yy, I to jest taki krótki fragment tylko w książce, czy, czy stałam się gotowa. I to była tylko odpowiedź, tak lub nie. Ja pamiętam, że tą odpowiedź szybko dałam, że, że, że tak, jestem gotowa, aby Bóg usunął wszystkie te nasze wady charakteru. Nie? Że stałam się całkowicie gotowa, czyli mam być tylko gotowa, aby Bóg usunął nasze charakter, wady charakteru. A więc y, odpowiedź brzmiała tak. No i tu już szczerze, y, trochę mi się śmiać, jak zobaczyłam temat dzisiejszego, że siódemka, zwróciłam się do niego w pokorze, aby usunął nasze braki. Tu się zaczęły robić schody, bo przyznałam rację, przyznał, że jestem gotowa, okej, przyznaję, sponsorka była, no jak powiedzieć, że nie. I zwróciłam się do niego w pokorze, aby usunął moje braki. No i zwróciłam się do niego w pokorze, aby usunął moje braki. Ale ja z tym też jeszcze długo walczyłam. Ja nie byłam od razu gotowa. I dzisiaj to mówię z czystą taką uczciwością. Wtedy jak się robiło, tak, jestem gotowa, usunął. Ale jak się wgłębiałam w to, to nie, to też był koncert życzeń. Panie Boże, zabierz mi to, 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 to mi jeszcze zostaw. To mi się może jeszcze przydać, a tego to w ogóle to Ci nie oddam. I tak wyglądała wtedy moja gotowość, nie? Z koncertem życzeń. I ja myślałam, że ja się do niego, że okej, że ja go proszę, ale długo nie zdawałam sobie sprawy, że to też było moje, narzu- moje mo- narzucanie mojej woli. I pamiętam, w tym też było cofnięcie w tym programie, bo ja mówię, a znowu coś tam nie działa. I to, co też moja sponsorka zawsze mówi, jak któryś krok nie działa, to znaczy, że nie działa jeden, dwa i trzy. A więc cofamy się do jedynki z powrotem, czy uznałam bezsilność i tak dalej, nie? Miałam dużo wad takich charakterów, które wydawało mi się, że one mi są jeszcze potrzebne, z których czerpałam korzyść, ale tu muszę się przyznać do tego, że były niektóre rzeczy, które dawały mi hajs. Dlatego ja ich nie chciałam oddać. Oddałam alkohol, oddałam Wszystko przecież ci oddałam. Ale było parę takich rzeczy, że ta złość, nie oddałam kontroli od razu. Jeżeli chodzi właśnie o mojego męża, bo ja byłam przekonana, że jest mi to niezmiernie potrzebne. Wmawiałam sobie, więc jak alkoholik najpierw potrafi oszukać siebie i innych, nie? No na sponsorkę jedynie to nie działało, nie? Ja siebie oszukałam, że jest mi to potrzebne. Ja jeszcze długo na tych patentach, że tak powiem, żyłam, bo bez, uważałam, że bez tego się nie da. Trzeba kontrolować albo te powiedzenia, że no w małżeństwie trzeba sprawdzać jak poker, nie? Sprawdzam. Ja wpadałam w obsesję właśnie kontrolowania drugiego człowieka, nie? I dzisiaj przyznam, że tak, ja nie chciałam tego oddać, bo zobaczyłam, że z tego zrobiłam sobie kieliszek. To mi dawało to samo co wódka. Podnosiło adrenalinę. Podam przykład, bo ja po prostu szperałam w komputerze, byle coś znaleźć. I nawet jak tam nic nie było, to ja tak znalazłam. Bo to, to mi dawało te no, upojenie. Ja też sobie z tego nie zdawałam sprawy, nie? Że w moim życiu ja jako alkoholiczka, ja flaszkę zrobię sobie ze wszystkiego. To mogą być nerwy, to mogą być emocje, to właśnie może być ta kontrola. Mm, tak. I w tym przypadku to jest najcięższa rzecz, którą długo oddawałam. Dzisiaj wydaje mi się, że to już oddałam, bo nie mam już obsesji kontrolowania mojego męża, ani mojego syna, ani tego, co się dzieje, ale jest to rzecz, która najszybciej potrafi mi wejść, gdzie jestem w złym stanie duchowym. To wtedy mi na przykład nie przychodzi najszybciej pomysł na picie flaszki, tylko emocje. Kontrolować, coś poszukać. Czasami słyszę od mojej sponsorki, księżniczko, obudź się, bo czasami mam tak, że jak nie kontrol, to cokolwiek, znajdź cokolwiek, ale żeby się wkurwić. Dzisiaj już jest to rzadziej niż kiedyś, bo też można by powiedzieć, że program nie zadziałał, zadziałał, bo kiedyś było to raz, średnio raz w tygodniu. Dzisiaj jest to może raz na dwa miesiące, ale też nie powiem, że to zniknęło. I też właśnie w kroku siódmym, że to nie ja decyduję też do końca, co zostanie mi zabrane. Ja mam być gotowa, żeby Bóg mi zabrał, ale ja nie wiem, co On mi zabierze. To mi fajnie też sponsor wytłumaczył, że wydawało mi się, że wszystkie moje złe cechy charakteru on pozabiera, czyli lenistwo mi zabierze, tą upartość, te, te wszystkie, nie? Nigdy nie zdawałam sobie sprawy, że niektóre Mi się wydają, że są złe, może niektóre są mi jeszcze potrzebne. Miałam rozmowę właśnie ze sponsorem, że czemu na przykład, że potrafię jeszcze na kogoś krzyknąć, ale zdałam sobie sprawę, że nieraz tym krzykiem kogoś może zwrócić do pionu i nie zawsze jest to wada. To samo jak usłyszałam takie zamienić, że niektóra moja wada jest moją zaletą, a niektóre moje zalety mogą być twoją wadą. Ja to bardzo zobaczyłam, jak jeszcze mieszkałam w Słupsku w pracy, ponieważ miałam salon fryzjerski w kontroli. Mojego męża uwielbiałam kontrolować, każdą najlepiej jego minutę, natomiast ja jako szef odnośnie pracownika w ogóle o tym zapomniałam. Luz, blues i high life, nie? I zobaczyłam na jednym przykładzie, gdzie kontrola mogłaby być moją zaletą, którą powinnam wykorzystać jako szef, żeby zwracać chociaż uwagę, czy pracownik jest na czas pracy. Jak mnie nie było, ja tego nie robiłam. Ale męża tak, rozliczenie o dwie minuty, gdzie był, nie? Na tym przykładzie właśnie mi podała sponsorka, że kiedy może być wadą, a kiedy może być zaletą. Ja nie umiałam z tego też korzystać. Tak samo dzisiaj, perfekcjonizm. Wcześniej ja nie poszłam spać, póki wszystkie naczynia ze zlewu nie zniknęły, bo musi być kuźwa idealnie, nie? Bo ja jestem pani idealna i w domu musi być tak. Nie robię już tego w domu. Potrafię iść spać, jak jest. Dzisiaj jakbym wam pokazała moją kuchnię, bo niedawno wróciłam z pracy, jest syf. Ja mam na to zgodę. Przed meetingiem po prostu godzinę leżałam, bo musiałam odpocząć. I to już odpuściłam, ale widzę w Norwegii, ja tu sprzątam. I czasami dzisiaj zobaczyłam, że mój perfekcjonizm, zobaczyłam, że jest moją zaletą. Sprzątający w domach, bo widzę, że klienci są zadowoleni, że dostaję pochwały, że zwracam uwagę na okap. I zobaczyłam tą zamianę, nie? Że tą równowagę, ten zdrowy rozsądek, gdzie może być wada, gdzie może być zaleta, nie? Yy, A najbardziej właśnie podoba mi się modlitwa siódmego kroku, którą ja dostałam dosyć często do czytania. Eee, przeczytam ją. Mój Stwórco, chciałabym Ci oddać teraz całego siebie, w tym co dobre i co złe. Czyli wszystko. I to, co ja muszę mieć zgodę oddać Mu to, co mam dobrego i to, co mam złego, nie? Modlę się, abyś teraz usunął ze mnie każdą pojedynczą wadę charakteru. To zrozumiałam i dzisiaj dopiero rozumiem, która przeszkadza mi w byciu użytecznym dla Ciebie i moich bliźnich, nie którą ja sobie życzę. Dzisiaj wiem, że jeżeli Bóg zadecyduje, że to i to zagraża moim bliźnim, no to ja mam gotowość, zabierz mi to. Ale to nie ja już decyduję, nie?
E, użycz mi siły, bo ja jej oczywiście sama z siebie nie mam, e, jako że teraz będę czynił Twoją wolę. Na końcu jeden raz tylko w książce pojawia się słowo amen. E, amen oznacza niech się spełni. I czytając tą modlitwę, mm, dopiero na programie zobaczyłam znaczenie tego słowa amen. Będąc w kościele non-stop, amen, jako dziecko zrób amen Bozince i tak dalej, nie? Wypowiadając amen, mówię mojej sile wyższej, zgadzam się. Niech się spełni, ja nie mam już nic do gadania. I to mi odpuściło takie, okej, okay, ty decyduj. Ty decyduj, co mi zabierzesz, nie? Te, yy, dzisiaj przyznaję, bo często korzystam z tej modlitwy, bo z nią mam największy problem. Właśnie ze słowem amen. Bo kiedy jestem wkurzona, mam złą kondycję duchową i wypowiadając tą modlitwę, no te amen to tak tu stoi. Yy, bo ja wszystko, yy, całość to przeczytam, ale to daj mi zgodę. <laughs> Ja jestem tą <laughs> jeszcze taką w tym złym stanie, że okej, zgodę dam ci jutro. <laughs> Czasami tak, czasami muszę się z tym pobablać, posiedzieć, że czasami u mnie amen jest na drugi dzień, czasami jest w ten sam dzień. To mi pokazuje, co mi dał program. Yy, nie walczę z tym, po to jest mi potrzebny też drugi człowiek, że jak ja nie mam tej zgody na te przysłowiowe amen, no to wtedy dzwonię do drugiego alkoholika, on mi tylko powie, co ze mną jest nie tak, albo mm, zobaczy to, czego ja nie widzę, nie? I to odpuszczę. I mi bynajmniej wtedy jest łatwiej, nie? Że te, ta zgoda, okej, jesteś alkoholiczką, tak masz, ale nie siedzisz już w tym trzech tygodni, nie? Ostatnio właśnie też taki, ja to niby wiem, ale też no moja podopieczna mi się pyta, kiedy ja już będę miała taką zgodę. I to są takie fajne doświadczenia, że no trzy lata temu ja też jeszcze jej nie miałam, nie? Że też takie były pytania non-stop do mojej sponsorki. Kiedy ja będę miała tak jak ty, nie? Czy ty tak masz, że ty... I dopiero sponsorka mówi, nie Magda, też nie mam. Też mam złe stany, też nie zawsze się ze wszystkim zgadzam, ale po to mamy ten program, po to mamy siłę życia, by z tego korzystać.
A więc ten, ten krok jest krótki i tutaj takie, a jeszcze w tej modlitwie, że to, co mi powiedzieli, że co jest modlitwą, co to jest modlitwa? W tym kroku też zrozumiałam, że modlitwa równa się działanie. Ja wcześniej myślałam, że to tylko leżeć krzyżem, nie? I albo na kolanach do Częstochowy. Ale to jeszcze chociaż było działanie. I później dopiero na programie dowiedziałam, modlitwa to jest działanie. Że nie tylko siedzieć i, i, i się modlić, tylko no modlę się, ale wstaję i działam, nie? I odwrotnie. Działanie równa się modlitwa. I dzisiaj mi w życiu codziennym mega to pomaga, bo ja y, dalej lubię siedzieć i się poużalać nad sobą i wtedy siedzę i nie robię nic. I wtedy trzeba się pomodlić. I zaraz się dowiaduję od drugiego alkoholika, działa, czyli módl się działają. Nie wiem, czy czas mi minął, ale jak zwykle pewnie się rozgadałam.
Tak, tak, dziękuję. Magdzie.
Kluczowe były